Co dzisiaj serwujesz dobrego?
Dziś zaserwuję krewetki z głowami. To są krewetki tygrysie.
Dlaczego z głowami?
Głowy, dlatego one fajnie współgrają z całością, fajnie wyglądają, a do tego jeszcze jest dużo, dużo smaku w środku, w głowach.
Czyli więcej aromatu.
Tak, i smaku.
To czyń swoje powinności, ja ci oczywiście w tym pomogę.
Zaczynamy. Okej, fajnie.
Jakie tu składniki mamy?
Tu mamy do krewetek dodamy sobie mus z mango z odrobiną cytryny, chrust z pietruszki, gruszki marynowane w buraku, chips z salami, czosnek, tak.
Mhm. O, super wyglądają. Czy będę mogła ci w czymś pomóc?
Jasne. Zaczynamy od krewetek.
Mhm.
Wrzucamy je na patelnię, a ty będziesz podpalać.
Tak?
Tak.
O, super. To... Ale oczywiście mi powiesz, jak to zrobić.
Zobaczymy, czy się uda. Tak, pomogę. Okej, i do tego.
Tak malutko? Żałujesz mi, czy co?
Nie, bo to jest pokazowe danie i wiesz, żeby cię brzuszek nie bolał, także zrobimy to degustacyjnie.
<laughs> Rozumiem. Żebym się za bardzo nie przejadła.
Tak. Okej, będziemy flambirować. Jeśli mogę cię poprosić o odpalenie palnika.
Jakbyś mi mógł pokazać, jak to się robi.
Okej.
Odbezpieczamy, tak?
Tak. I tak. Uda ci się?
Ja sama to zrobię. Ja jestem dosyć samodzielną kobietą, więc...
Okej. Okej, momencik. Możemy.
Poszedł ogień.
I do tego dodajemy białe wino.
Mhm. Alkohol zawsze do owoców morza, prawda?
Tak, fajnie, fajnie gra alkohol, tym bardziej białe wino.
Mhm.
Jest delikatniejsze niż czerwone.
Czerwone nie bardzo, polecasz?
No nie, do krewetek raczej nie.
Za ciężkie.
Tak.
Mhm. Teraz?
Dodajemy chili.
A, czyli będzie na ostro.
Na pewno. Płatki czosnku.
Czosneczek, tak.
Tak.
Super już wygląda. Piękne kolory.
Dodajemy pieprz.
Pieprz, sól.
Sól.
Mhm.
I tak naprawdę za chwilkę krewetki będą gotowe.
A tutaj już taki niecodzienny składnik widać. Salami, tak?
A tu mamy tak, salami, z tym, że w innej postaci.
Mhm.
To są chipsy z salami.
Fajnie. Czyli takie połączenie mięsa z krewetkami jest jak najbardziej no fajne.
Fajne, ostre i chrupkie. Tak, ja uwielbiam takie połączenia, bo fajnie współgrają.
Mhm.
Możemy już nakładać na talerz.
Nakładać, tak. To ja pozwolę sobie przytrzymać talerz.
Ok.
Czyli sosik nie na patelni, tylko na talerzu.
Na początek tak, mus z mango.
Mhm. Wow, wygląda apetycznie. Nie żałuj, nie żałuj, tak, tak.
<laughs>
Teraz?
Oliwa z pietruszki.
Mhm. Piękna kompozycja. Kolory chyba też odgrywają dosyć dużą rolę, jeżeli chodzi o talerz, prawda?
Tak, przykładam bardzo, bardzo dużą rolę odnośnie talerza, ułożeniu na talerzu.
Mhm.
Wizualny wygląd dania dla mnie osobiście jest bardzo ważny i uczulam wszystkich pracowników na kuchni, żeby jednak też zwracali uwagę na to.
Bo jednak człowiek na początku je oczami, prawda?
Tak, 50% sukcesu to jest wizualny wygląd talerza.
Mhm. Kreweteczki wjeżdżają.
Nakładamy krewetki.
A jednak to danie jest dla osób z dużą cierpliwością, prawda? Czy tylko ja jestem taka niecierpliwa i denerwuje mnie obieranie?
Myślę, że nie.
Myślisz, że nie. Dobrze. Nie zgadzasz się ze mną.
Dodamy... Nie, nie zgadzam się.
<laughs> Okej.
Dodamy kilka płatków chili.
Mhm. Czosneczek też?
Tak. Czosnek też oczywiście podamy z patelni, który był flambirowany.
Tak. Mhm. No, wygląda już to cudownie.
Dodamy sobie jeszcze chips salami.
A, myślałam, że to bezpośrednio będzie na patelni, ale jednak nie, bo pewnie by się spaliło, prawda?
Tak, nie, nie, one już...
Nie byłoby smaczne.
Nie. One by nam się na pewno spaliły.
Mhm.
A tak naprawdę tego byśmy nie chcieli.
To przypomnij, co to jest za składnik?
Chrust z pietruszki.
No super. Ale mogę sobie jeden spróbować?
Jasne.
Bo jestem ciekawa. Dosyć niecodzienny smak.
Odrobinę kiełków z słonecznika.
Mhm. I?
I fajny akcent gruszki marynowanej w soku, tak, z buraku.
Stąd ten kolor. Okej, super. I to jest całość dania.
Ok. To jest skończone danie.
Drodzy Państwo, razem z szefem kuchni zapraszamy na live cooking. Dziękuję.
Jak najbardziej. Zapraszamy.